Co to jest ADHD? Na ADHD składają się trzy grupy objawów. To są objawy związane z zaburzeniami koncentracji uwagi, z nadruchliwością i impulsywnością. Zaburzenia koncentracji uwagi polegają na niemożności w skupieniu uwagi i utrzymaniu jej na danym zadaniu, na danym obiekcie. I teraz jakie zachowania mogą świadczyć o tym, że nasze dziecko ma zaburzenia w koncentracji uwagi? Jeżeli dziecku trudno jest skupić się na jednej czynności, robi kilka rzeczy naraz, ma trudności z dokańczaniem zadań już raz rozpoczętych, kiedy różne rzeczy dziecko rozpraszają, hałas za oknem, pukanie w ścianę, dzwoniący telefon, kiedy te wszystkie rzeczy traktuje na równi jako ważne, to wtedy możemy właśnie mówić o tym, że ma trudności w koncentracji uwagi. Często dzieci z zaburzeniami koncentracji uwagi gubią różnego rodzaju przybory szkolne, długopisy, ołówki. Rodzice uskarżają się na to, że bez przerwy muszą kupować nowe przybory szkolne, ponieważ zwyczajnie giną, są zostawiane w szkole, dziecko nie pamięta o tym, co trzeba przynieść do szkoły, co było zadane, jaka była praca domowa. Takie dzieci też mają problemy z czytaniem, z samodzielną taką organizacją, na przykład pakowaniem plecaka, porządkiem na biurku. Kolejną grupą objawów są objawy związane z impulsywnością. Impulsywność jest to nieumiejętność przewidywania konsekwencji swoich zachowań, reakcji. Tutaj dzieci często mają trudności z zastosowaniem się do określonych zasad, mimo tego, że mają chęć dostosowania się do różnego rodzaju norm i doskonale je znają. O impulsywności może świadczyć taka nieumiejętność dostosowania się do zasad gier, zabaw z innymi dziećmi, nieumiejętność zaplanowania sobie czegoś, zrobienia czegoś krok po kroku, wtrącanie się do rozmów, nie czekanie na swoją kolej, na przykład w kolejce do czegoś, przerywanie rodzicowi, który rozmawia z inną osobą, ponieważ dziecko musi natychmiast coś ważnego rodzicowi powiedzieć. Zachowania z grupy nadruchliwości, często zgłaszane przez rodziców, to właśnie taka wzmożona aktywność fizyczna związana z tym, że dziecko zamiast chodzenia biega. To bieganie jest właściwie bezcelowe. Siedząc na krześle wierci się, macha rękoma, nogami, uderza długopisem w ławkę. Rodzice często używają takiego określenia buzia mu się nie zamyka. To znaczy dziecko bardzo dużo mówi, jest to taki potok właściwie słów i to jest charakterystyczne już dla starszych dzieci, też dla nastolatków. U nich ta nadruchliwość często wiąże się z taką gadatliwością i takim poczuciem irytacji. Myśląc o tym, czy nasze dziecko ma ADHD, czy nie, warto zwrócić uwagę na to, czy objawy występują w jednym miejscu, czy też w wielu miejscach, w których przebywa dziecko. Czyli ważne jest, żeby objawy prezentowane przez nasze dziecko występowały przynajmniej w dwóch obszarach, na przykład w domu i w szkole, w domu i przedszkolu. Wtedy to jest taki wskaźnik, że być może rzeczywiście nasze dziecko cierpi na ADHD.